Ewa Skibinska przez lata walczyla z uzaleznieniem od alkoholu, dziś nawet o poranku znalazła się malpka w torebce. Ewa Skibinska ukończyła wroclawska P W S T, dzis A S T, i jest jedna z najbardziej cenionych aktorek teatralnych w kraju. W swojej karierze współpracowała między innymi z Krystianem Lupa, Jerzym Jarockim, Janem Klata i Krzysztofem Garbaczewskim. Od dwa tysiące siedemnastego roku można ją oglądać na deskach Teatru Powszechnego w Warszawie. Ostatnio Skibińska zgodziła się na wywiad dla Wysokich Obcasów. W rozmowie z dziennikarka nie unikała trudnych tematów i mówiła choćby o swoim uzaleznieniu od alkoholu. Przestałam pić dziesięć lat temu. A piłam od zawsze, choć najgorszych było ostatnich osiem lat. Czyli, jakkolwiek by patrzeć, od początku dyrekcji Krzysztofa w teatrze we Wrocławiu. Aktorka bardzo przejmowała się nowa rola partnera i traktowała ją jak wspólne dzieło. Po części brała odpowiedzialność za to, co działo się w teatrze, bo chciała, by nowy dyrektor zbudował tam coś wspaniałego. Skibińska przyznaje, że pewne siły wyższe nie chciały tam Krzysztofa, przez co oboje odczuwali silny stres i presję. Ewa Skibinska o nieudanym powiększeniu ust, trzy lata temu ciało zaczęło odrzucać materiał. Samo picie, nie ukrywajmy, było od zawsze. Przez lata w teatrze to w pewien sposób było dozwolone. To, że alkoholu nie ma na planie albo na scenie, to zdobycz ostatnich czasów, tłumaczyła aktorka. Skibińska dodała też, że nie tylko grała pod wpływem alkoholu, ale i zdarzało jej się być nietrzeźwa także na próbach. Nawet o poranku znalazła się malpka w torebce, wyznała reporterce Wysokich Obcasów. Ewa Skibińska tłumaczyła sobie wtedy, że alkohol wyzwala i pobudza jej talent. Dzięki czemu miała być odważniejsza i bardziej twórcza. W końcu jednak zorientowała się, że jest wręcz odwrotnie. Do poczekalni Krystiana Lupy nakręciłam monolog, który miał być wyświetlany na scenie jako film. I Lupa tego nie wziął. Nigdy mi nie powiedział dlaczego, ale ja wiem, że na tym filmie byłam w pewien sposób nieprzytomna. Jakby za szyba. A to znaczy, że jednak byłam mało twórcza po alkoholu. Aktorka wyjście z nałogu po części zawdzięcza swojej przyjaciółce, Jolancie Fraszyńskiej. To ona pewnego dnia zapytała wprost, czy Skibińska nie ma problemu z alkoholem. Powiedziała o wszystkim rodzinie aktorki, a potem rolę opiekunki przejęła córka Ewy. Przestałam pić. Dla swojej kondycji w pracy, dla siebie i przede wszystkim dla córki. Ewa Skibińska pozuje nago w łazience. Komedia, foto.